Siema, siema, z tej strony Wojtas. Witam w moim nowym vlogu. Dzisiaj tematem będzie kolejne decyzje naszego obecnego premiera Donalda Tuska, a może lepiej wygadanie się, odsłonięcie podbródka pod zbliżający się knockout, a mianowicie mieliśmy ostatnio kilka spotkań pana premiera przy okazji różnych uroczystości związanych na przykład z obchodami bitwy pod Monte Cassino i później w kilku kolejnych wystąpieniach, szczególnie po jakichś obradach, jeżeli można to uznać obradami w Sejmie, gdzie premier przemyka się korytarzami, piwnicami, żeby tylko nie spotkać się z rolnikami, którzy w ramach protestu zaczęli głodówkę, bo on nie uważa tych protestujących rolników za przedstawicieli rolników, uważa, że to jest protest polityczny, ale nie o tym. A mianowicie chciałem skupić się na tak zwanym ogłoszonym przez pana premiera projekcie żelaznej kopuły, kopuły europejskiej. Czymże będzie kopuła europejska? Zaczynając od wystąpienia pana premiera, w którym to pan premier zaczął od tego, że kopuła będzie chronić Europę. Następnie się zreflektował, że chyba nie od tej strony powinien zacząć, że ta kopuła powinna w pierwszej kolejności chronić Polskę, ale już zaczął brnąć w inne tematy, także pewnie uważał, że tematu nie ma, gdyż wszystko idzie w tą stronę, żeby stworzyć armię europejską. Armię europejską, czyli jaką armię? Armię składającą się w większości z żołnierzy z Polski i krajów Prebałtyki, a szczególnie tych krajów, które są na granicy zgniotu pomiędzy Rosją, Białorusią i Ukrainą.
Żeby to właśnie te armie wystawiły swoich przedstawicieli do walki. Ewentualnie jakimiś resztkami będzie można, sprzętowymi resztkami wspomóc tę armię. Ale gdyby się okazało, że jednak nie dadzą obronić swoich krajów, to oczywiście te armie będą zarządzane z Berlina, będą zarządzane przez kanclerza i jego podwładnych generałów z kancelarii Rzeszy, Rzeszy Niemieckiej, czwartej Rzeszy, która to tym razem próbuje podbić całą Europę nie poprzez wojnę, poprzez dyktaturę wojskową, ale poprzez dyktat pieniądza, dyktat ekonomiczny, dyktat poprzez swoją pacynkę, jaką jest Unia Europejska, jej skorumpowanych polityków, posadzonych z innych krajów, opłaconych dobrze walizkami pieniędzy euro, którzy nawet złapani za rękę na braniu łapówek, mimo wszystko wracają z uśmiechem na twarzy i dalej będą wykonywać rozkazy Berlina. Żeby nikt nie zarzucił mi, że jestem eurofobem albo niemcofobem, albo jakimkolwiek innym fobem, bo już naprawdę nie chce mi się kłócić z tymi wszystkimi trollami i ludźmi, którzy mówią, że jeżeli nie mają już argumentów, to albo jesteś wyznawcą ekipy spod ośmiu gwiazdek, albo jesteś od Konfederacji, albo jesteś agentem Putina, albo agentem kraju, który napadł naród wybrany. Po prostu nie chce mi się tego słuchać. Na Twitterze prowadzę różne potyczki i to mi wystarczy. Niemcy od zawsze chciały dominować. Jak każdy dobrze wie, Reich to jest mocarstwo, imperium. I Niemcy dążą teraz w inny sposób do podbicia całej Europy. Zostało im jeszcze parę krajów, które się burzą, które trzeba wziąć pod but.
Węgry, Polska, może jeszcze kilka krajów, które może są małe, ale są jak przysłowiowy kolec w tyłku. No i co tu zrobić? Trzeba robić wszystko, żeby zniszczyć te kraje, a jak najlepiej je zniszczyć, czyli wziąć pod but poprzez praworządność, poprzez dyrektywy unijne, poprzez różnego rodzaju pożyczki. W Polsce nazywa się to KPO. Ludzie oczywiście cieszą się, że Polska dostaje środki, ale już nie przygląda się temu, że są to pieniądze znaczone, bo są to pożyczki na duży procent, który będzie trzeba spłacić. Premier Donald Tusk wykonuje wszystkie rozkazy płynące z Berlina, w związku z czym mamy opóźnienia, jeżeli chodzi o kontrakty i budowę fabryki polskiej wersji K2, spolszczonej K2PL. Mamy opóźnienia, jeżeli chodzi o program Orka, jeżeli chodzi o marynarkę wojenną. Mamy oczywiście problem z CPK, bo Niemcom to jest nie na rękę. Mamy problem oczywiście również z elektrowniami atomowymi, ponieważ to Francja chciałaby na tym też ugrać swoje 3 euro. Nie mówię już 3 grosze, bo być może jeżeli wszystko pójdzie według planu pana premiera Tuska, to nie będzie już złotówki, nie będzie polskiego pieniądza, tak samo jak polskiego rolnictwa, i będzie można Polaków szantażować euro, a w późniejszym czasie, jeżeli będzie to już tylko pieniądz elektroniczny, będzie można szantażować polskie społeczeństwo poprzez odłączenie od systemu i człowiek nie będzie mógł nic kupić i nic sprzedać, ponieważ nie będzie nawet miał możliwości, w jaki sposób to zrobić. Ale wracając do armii europejskiej, czyli armii niemieckiej, którą będą zarządzać generałowie niemieccy, a cała reszta będzie się musiała słuchać. To jest nic innego jak utrata suwerenności, a pamiętajmy oczywiście, że Polska do tej pory nie ma podpisanego paktu pokojowego po wojnie II światowej, także jest sytuacja taka, że względem prawa nadal jesteśmy w strefie wojny polsko-niemieckiej i sytuacja jest taka, że Niemcy cały czas sobie szczerzą zęby na nasze polskie ziemie, które otrzymaliśmy po II światowej, i Niemcy z chęcią przyjdą z odsieczą panu premierowi Tuskowi, gdyby coś się działo w Polsce. Przyjdą i już zostaną na wszystkich ziemiach do Odry, szczególnie okolice Wrocławia, przedwojenny Breslau, może Śląsk, a jakby się nawet udało, to może odczepimy wolne miasto Gdańsk, Danzig przecież przedwojenny, jak żeby inaczej. Także dużo by tu opowiadać. Niemcy przecież mogą skorzystać legalnie oczywiście z tej drogi, którą kilka lat temu władze polskie im zagwarantowały poprzez ustawę 1066 o bratniej pomocy, zarówno policyjnej, jak i wojskowej w razie kryzysu u bratniego sąsiada. Także plan na długie lata i myślę, że Niemcy skorzystały z mądrości Chin, które to zawsze planują na lata do przodu, na dziesięciolecia, więc powoli Trzecia Rzesza Niemiecka, która dla jednych upadła, dla innych przeszła w stan hibernacji, aby teraz obecnie przekształcić się w czwartą Rzeszę Niemiecką. A weźmy pod uwagę również to, że pan premier robi wszystko, żeby rozbić wspólnotę wewnętrzną Polski poprzez to, iż jest za tym, aby Polskę podzielić pod względem przynależności etnicznej albo przynależności ludzi, którzy uważają się, że tak powiem, separatystycznie osobnymi, takie mniejszości, które niby mówią po polsku, ale mówią po swojemu, a według pana premiera Tuska bardziej są skorelowane z Niemcami, tak jak Śląsk, Wielkopolska, Kaszuby. Także pan premier wychodzi na to, że dąży do tego, aby doprowadzić do kolejnego rozbioru dzielnicowego, co byłoby na rękę z pewnością Niemcom, które by chciały stworzyć z Polski kraj, który będzie miejscem, skąd którego będzie można brać takie zasoby ludzkie, które im się będą podobały. Także czasy szparagów być może wrócą z powrotem. Zrobienie, jeżeli nie będzie się dało wcisnąć Polski i uczynienie Polaków i Polek mięsa armatniego na nie naszej wojnie na terenach Ukrainy, to zrobić z nich przymusowych robotników w Rzeszy Niemieckiej. Także nie brzmi to zachęcająco. Każdy zdroworozsądkowo myślący człowiek powinien zwrócić uwagę, że pan premier Donald Tusk wykonuje polecenia płynące prosto z Berlina, z kancelarii Rzeszy, Wielkiej Rzeszy, która być może będzie chciała się odrodzić w postaci czwartego podejścia do objęcia władzy w Europie i blokowanie wszystkich ważnych i wielkich dla Polaków i dla rozwoju Polski wielkich inwestycji, takich jak CPK, jak porty zbożowe, port kontenerowy, pogłębienie Odry, budowa w Polsce komputeru kwantowego, budowa elektrowni atomowych, przede wszystkim transferu technologii, między innymi wojskowej, kosmicznej, tego technicznego know-how, dzięki któremu moglibyśmy stać się silnym, mocnym mocarstwem, co jest niesmak zarówno Niemcom, jak i Rosji, bo wtedy inne kraje musiałyby wejść w kooperację, we współpracę z Polską, a to nie jest na rękę Niemcom, bo Polska ma być tanim parobkiem, tanią siłą roboczą właśnie dla Niemiec. Ale To wszystko jeszcze przed nami. Najbliższe wybory do Europarlamentu, a myślę, że jeżeli właśnie opcja niemiecka, albo inaczej opcja, która chce doprowadzić, żeby wszystkie wielkie inwestycje zostały uwalone, żeby inwestorzy stracili zaufanie do Polski, wycofali się i znowu staliśmy się biednym krewnym bogatego Niemca. Cóż powiem więcej. To nie napawa optymizmem. Także myślę, że najbliższe wybory powinny dać jasny mandat. A jeżeli właśnie siły, które chcą tego, aby Polska stała się nieistotnym partnerem dla innych krajów, upadnie, będziemy mogli pozbyć się Zielonego Ładu, Zielony Ład do kosza, wszystkie ETS-y do kosza, inne głupie wynalazki lewaków i osób, które za nimi stoją, do kosza i w krótszej niż dalszej perspektywie ten rząd się rozpadnie do rządu mniejszościowego i w następnych wyborach myślę, że ludzie mądrze wybiorą. Mądrze, czyli za takimi ludźmi być może w przyszłości wyłoni się taka organizacja, która będzie chciała przede wszystkim rozwoju Polski poprzez duże inwestycje strukturalne, która będzie miała oko na praworządność również w Polsce, ale nie pod polityków, którzy będą wykorzystywać władzę, zarówno prokuratorską, jak i władzę policyjną czy wojskową do swoich celów, ale będą działały na rzecz Polaków i Polek. I mam nadzieję, że mamy jeszcze przyszłość dla Polski, przyszłość dla Polek i Polaków. Nie, mam nadzieję, że nie dożyję takiej sytuacji, takiego czasu, że Polska ulegnie rozbiorom.
Bo to byłby tragiczny motyw nie tylko dla mnie, jak i dla wielu Polaków, którzy szczerze kochają i wierzą w Polskę, w jej siłę i w rozwój. A najwięcej właśnie ludzi, którzy naprawdę doceniają wartość Polski, wartość człowieka, jakim jest Polak, to są ludzie, którzy są za granicą, którzy znają swoją wartość, są doceniani poprzez inne narody, przez innych obcokrajowców. Opinia o Polakach zmienia się diametralnie za granicą. Polaków coraz bardziej się ceni. Polacy w wielu krajach to właśnie oni są menadżerami, są kierownikami i przede wszystkim są osobami na stanowiskach takich jak CEO dużych firm, zarówno zwykłych, prywatnych, jak i zajmują wysokie stanowiska w różnych rodzajach armii. Są doceniani właśnie za profesjonalizm, za wiedzę, za komunikatywność i oczywiście za to, że znają swoją wartość. To by było na tyle. Jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, włączcie dzwoneczek i do następnego. Mam nadzieję, że już niedługo. I może w jakichś weselszych tematach. Także życzę wszystkim udanego weekendu, bo akurat wracam z pracy i już mamy sobotę. Także pogoda się zapowiada dzisiaj ładna, zarówno za granicą, jak i w Polsce. W Polsce nawet o wiele lepsza, letnia. Także życzę udanego urlopu, jeżeli ktoś wyjeżdża na dłuższy urlop, czy to w Polsce, czy za granicą. Trzymajcie się Pamiętajcie, że trzeba być dumnym, że się jest Polakiem. Duma powinna rozpierać każdego z nas, że to właśnie ja jestem Polakiem, czy to w Polsce, czy za granicą. Jeszcze raz do miłego zobaczenia już wkrótce. Do zo.